Mapa Majnowka, losowanie z ósemkami, dziewiątkami. Bohater zajmuje agresywną pozycję, wykorzystuje fakt, że ich kołowiec jedzie bardziej na D6. Dobry początek, dobra taktyka, dobre wykonanie. Fajnie świecisz pojazdy, sojusznicy strzelają. No, bitwa marzenie. Nie tylko dobra gra bohatera, ale jeszcze do tego bardzo dobra snajpa sojuszników. Bardzo fajnie. Very good, very good, my friend. Very good, my friend, very, very good. Yes, good, very good. Good, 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 good. Nice, nice, nice. Pięknie. Ale ładnie obrywa. No słuchajcie, no z perspektywy komentarza to niewiele tu można rzec, no. Krzak, spot, strzelanie sojuszników. Patrzcie na to, że zwróć uwagę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć osób snajpi. Czy zwykle sześć osób snajpi? Nie. Więc to jest fajne, że ma twoja drużyna cel pomóc ci wykorzystać to, że podświetlasz. Z drugiej jednak strony, czy to jest dobre, że 6 osób snajpi? Jest to złe, dlatego że ich kołowiec jest tu, w tym miejscu. Co nie? Tutaj, w tym miejscu. I teraz tutaj on stąd widzi wszystko, co tu jest. I ten Su zginął, bo kołowiec tu wychyla i podświetla wszystko. Więc trzeba sobie powiedzieć, że takie ustawienie jest dobre i złe. Złe, jeżeli ich light właśnie zajmie tą miejscówkę tutaj. O, powiedziałem, że tu jest i faktycznie tu jest. Kolega go wykrył bardzo dobrze, bardzo mądrze tutaj podjechał, skończył tak naprawdę kołowca tym spotem, teraz Ebra farmi. Na razie muszę powiedzieć, że bohater gra 10 na 10. Naprawdę, tutaj bardzo fajna gra. Widać, że myśli, gdzie może być ich light. Ja nie lubię lightów, które mają jeden cel tylko. Robić damage. Nie kontrują lightów. Light powinien kontrolować lighta. To jest taka walka, który jest lepszy, co nie? Który da więcej drużynie. Jeżeli wyeliminujesz Kołowca ich, to oni są już w dupie, są ślepi i bitwa jest wygrana tak naprawdę. Jeżeli nic nie pyknie tragicznego. Także bardzo, bardzo podoba mi się gra bohatera. Bardzo mądra. Podświetlanie, kontrowanie innych lightów. Naprawdę szacun. Powiecie, że go za bardzo doceniam, ale takich lightów to jest naprawdę mniej niż 7%. Większość lightów albo wylewa się na początku i ginie, albo stoi w krzakach i nic nie podświetla, albo w ogóle strzela tylko. Nie wiadomo po co gra lightem, jak tylko strzela, nic nie podświetla w ogóle w bitwie. Ta pozycja, którą mamy, ona nie jest zła, bo ona kontruje ich kołowca, rozumiecie? To, że my nic nie podświetlamy, wynika z tego, że ich kołowiec nic nie podświetla. Jakby on wychylił, to by dostał spota, więc go skontrujemy wtedy, tak? Więc nie hejtujcie tego, że stoimy w krzaku, bo kontrujemy ich kołowca. Kolega ma też lagi, 300 pingu. O! Szkoda. 100 pingu kolega ma też trudne warunki do gry. No niestety za 0. Żeby latać w powtórkach, musisz mieć moda. Ale lagi, oj, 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 oj. Kolego, chyba czas zmienić dostawcę. I powiedzieć mu, że mają słabe internety. Jak chcesz, mogę ci przywieźć wiadro internetu, bo mam trochę wiaderek. Byłem w studni, no i w studni jeszcze mam sporo internetu, także mogę ci kilka litrów tutaj, nawet kilkanaście litrów internetu ci światłowodu przywiozę. Nie wiem, gdzie mieszkasz, mam nadzieję, że w Polsce, bo nie chcę daleko jechać, ale mogę ci trochę przywieźć na to. Miałem taką studnię z internetem. Wykopałem, kurde, dawno temu. I teraz, człowieku, internety działają pięknie. Fajnie, że Arta pracuje. W ogóle fajne przedstawienie się. Że teraz podświetlamy te czołgi na górce, co nie? Oj, Defender zjeżdża, to niedobre. Wolałbym, żeby zostało w miejscu, prawda? O. Let's say something. Nice.
O, defenderek. Cyk. Pięknie mi się. Ja mogę kilka wiaderek, olmiecz. No. Wiaderka, wiaderka. Uuu, nie weszło. Ho. I obaj spotnięci. Fantastycznie. Naprawdę bardzo ładne jest to, że bohater cały czas podświetla ich. O, ładnie to wygląda, bardzo ładnie. No trochę tych strzałów za zero w tej bitwie jest, to trzeba powiedzieć sobie, że trochę za zero wchodzi w tej bitwie. O, Skoda. Bok wieży, no, bok wieży przebijesz. 8-12. Nieciekawa sytuacja, nieciekawa. Nieciekawa, nieciekawa. Pyk, kowiec. Sprzątnięty. Bo kołowca to jest zawsze to ryzyko, że jak już wejdzie w nas, to HP ucieka bardzo szybko. Kurczy się w nieprawdopodobnym tempie. To jest smutne. To jest kurka smutne.
O, nie wejdzie, w bok wejdzie. O, we front nie weszłoby. Na hita. Kurde, jak bohater ta gra, to zaraz będzie miał 3 biegłości. Już ma 2. No do wygrania bitwa, zdecydowanie, no. TS5 jest słabym pojazdem do wyciągu takiego na mapie otwartej. No come on. Come on, gościu. Ogarnij się. No. Co ty chcesz tym TS5 zrobić? Hajki, kolega ma hajki na artę. No, trochę dalej pewnie jest ta arta. Kurde, to oddalanie kamery i przybliżenie mnie wnerwia. Te arty uciekły. Czy będzie Tank Reward w najbliższym czasie? Jak jakiś będzie, to na pewno będzie informacja na stronie WOTA. Będą jakieś przecieki. Natomiast w tym momencie, panie Zieleń, nie ma żadnej informacji na temat ewentualnego Tank Rewards. Także na razie brak info. Brak info. Okej. Kumasz? Czoczy? Co sądzisz o Yellow Gaming? A co mam sądzić?
Dziwnie, że tak odjechałeś. Nie wiem, czemu tak odjechałeś dziwnie. Przecież on mierzył Skorpiona. Mogłeś trochę odważniej zagrać w końcu. No tutaj to już... <laughs> Skorpion 7 fragów. Ładnie postrzelał. Ładna bitwa, ładna bitwa, dobra bitwa. No tutaj taka inteligentna bitwa, mądrze rozegrana. Obaj żeście tą bitwę ugrali. Skorpion damage'em, ty bardziej spotem. Fajna bitwa, fajna. I tutaj jeszcze dostałem taką bitwę.